Pierwsze Watch Dogsy były porażką na wielu płaszczyznach tak naprawdę i nie ma się co tutaj oszukiwać i Ubisoft zdaje sobie z tego doskonale sprawę. Dlatego przy Watch Dogs dwa wywrócili wszystko do góry nogami. Nie mamy już smutnego protagonisty, który jest żądny zemsty, tylko mamy grupę młodych hakerów, którzy chcą pozbawić wielkiej korporacji jej macek. Jak to wyszło? Jak się gra w Watch Dogsy drugie? Zapraszam na moją recenzję. Na ten tytuł bardzo mocno czekałem, w zasadzie odkąd dowiedziałem się, że jest w produkcji. Jak już wam wspominałem przy okazji unboxingu presskita, miałem okazję obserwować, jak powstawał ten launch trailer do Watch Dogs dwa, który jest fenomenalny i już wtedy pokładałem bardzo duże nadzieje w tym tytule. Jak wszyscy mówili, że to nie wyjdzie, to nie wypali, to, to jebnie, to ja mówiłem spokojnie, poczekajcie. Zobaczycie, będzie naprawdę dobrze, ja w to wierzę. I wierzyłem do samego końca i ta wiara się opłaciła. To chyba jedna z niewielu takich gier, w które pokładana wiara zwróciła się, zrekompensowała mi to czekanie. Jakie są Watch Dogsy? Przejdziemy sobie przez wszystko, łącznie z minusami. A na końcu czytam wasze komentarze. Sekcja wraca z nową czołówką. O czym opowiadają drugie Watch Dogsy? Mamy tutaj czarnoskórego protagonistę Markusa, który nie ma takich powodów jak Aiden, że chce pomścić rodzinę, chce być zły, chce być smutny. Nie, wręcz przeciwnie. Marcus jest bardzo wesołą, bardzo barwną postacią, która chce obalić system i dlatego dołącza do DedSecu, DedSeca. Tam również będzie paleta barwnych postaci, ale zaraz o tym opowiem. Wcielamy się w Markusa, który jest młodym, zdolnym hakerem i został wyposażony w zupełnie nowy wachlarz możliwości do hakowania. Te Watch Dogsy przypominają mi już bardziej to, co zapowiadali nam na początku.
Tutaj niewiele brakowałoby, a tak naprawdę pominąłbym bardzo istotną kwestię, która nie nagrała mi się z kamerą, a mianowicie fakt, że Watch Dogs dwa jest znacznie lepszą grą bez wszelkiego rodzaju pukawek strzelania. To jest genialna gra, którą można skończyć nie strzelając ani razu i tak naprawdę w tę grę gra się znacznie przyjemniej, hakując tylko, bowiem każdą misję można ukończyć nie strzelając, a używając do tego dronów. Jednego łazika i jednego drona zdalnie sterowanego, latającego. Także to jeszcze bardzo chciałem wspomnieć, bo uważam, że warto o tym powiedzieć.
Marcus za to, tak jak wspominałem, jest bardzo barwną postacią. Bardzo często z Wrenchem dyskutują na tematy dotyczące popkultury. Na przykład kto by wybra- wygrał w starciu, obcy czy Predator. Zajebiście się tego słucha, tych nawiązań jest dużo więcej, są misje, które nawiązują do klasyków. Mogę tylko zdradzić, że w trakcie jednej udamy się na poszukiwanie robota, który nazywa się Johnny Five. I mam wrażenie, że ta lżejsza formuła w tym tytule bardzo wyszła na plus, bowiem już nie mamy takiego mrocznego miasta, mamy bardzo żywe San Francisco, które wygląda niesamowicie i robi zajebiste wrażenie. Bardzo fajnie po tym mieście się jeździ. Dodana nowa funkcja, w której robimy sobie selfie z takimi ważniejszymi punktami w mieście.
No, dodatkowo trochę zwiększa taką chęć zwiedzania tego miasta. Dodatkowo mamy tam nawet siedzibę Ubisoftu, bo ona tam istnieje w faktycznym świecie. Jest też misja związana z tą siedzibą. Jest to misja poboczna, o której pewnie słyszeliście w necie, ale jeśli nie, nie będę wam spoilował. No i mamy to kolorowe miasto, mamy kolorowego bohatera i to dosłownie i w przenośni. W ekipie Markusa są tylko barwne postacie. Ubisoft bardzo dobrze przyłożył się do stworzenia nie tylko samej postaci głównej, ale także postaci pobocznych, misji pobocznych. Muszę wam się przyznać, że spędziłem w tych misjach pobocznych naprawdę sporo czasu i byłem sam zaskoczony, że przeszedłem grę i nie została mi ani jedna do ukończenia. To się w zasadzie nie zdarzało w ostatnich grach, a tutaj z przyjemnością spędzałem jeszcze więcej tego czasu, byle tylko docisnąć misje poboczne, które pozwalają nam zdobyć followersów, bo taki jest jeden z głównych progów w tej grze, jaki musimy osiągnąć. Musimy zdobyć określoną liczbę followersów, żeby przypuścić ostateczny atak na naszego wroga. Bardzo fajna fabuła, bardzo fajnie poprowadzona. Ilość nawiązań do popkultury, do właśnie, tak jak mówiłem, Obcy, Predator, nawet nawiązanie do Shafta, a nawiązanie do Johnny Five. Rewelacja. Bardzo mi się to podoba, to jest tak jak wspominałem i teraz się w tym utwierdziłem. To nie jest klimat hipsterski, to nie jest klimat gimbusiarski, to jest klimat hakerski, to jest klimat młodzieżowy, to jest gra o nas tak naprawdę. No dobrze, ale mówiłem o tym, że Watch Dogsy pierwsze nie dowiozły, jeśli chodzi o wiele aspektów, w tym grafikę. Jak jest z dwójką? No cóż, dwójka jeszcze nie, pre-, nie reprezentuje, przynajmniej na konsolach, tego poziomu graficznego, który mogliśmy zobaczyć w tym niesławnym trailerze pierwszej części. Ale to nie ma znaczenia tak naprawdę. Dwójka wygląda bardzo ładnie, na P S cztery chodzi bardzo dobrze, bardzo płynnie, co jest ostatnio dosyć sporym zaskoczeniem i sporą rzadkością, bo z tego co widzę ostatnio gry lubują się w klatkowaniu i, i tutaj bardzo miłe zaskoczenie, więc Watch Dogs jak najbardziej graficznie na plus. A nie zauważyłem żadnych glitchy, żadnych bugów i żadnych dziwnych modeli, jakie zdarzają się w grach Ubisoftu, więc tutaj ponownie na plus. Bardzo czekam na wersję na P C, bo widziałem porównanie, jak ona będzie wyglądała, jakie efekty będą zastosowane i myślę, że w swoim czasie kupię sobie edycję kolekcjonerską właśnie na P C. A Just Shaft pozdrawiam serdecznie, bo wiem, że knujemy tutaj razem na tym polu. Właśnie po to, żeby przejść ten tytuł jeszcze raz już na spokojnie, zobaczyć te wszystkie efekty, jak wyglądają pięknie i zobaczyć tę grę w sześćdziesięciu klatkach, ponieważ na konsoli chodzi ona w trzydziestu, co absolutnie nie przeszkadza w odkrywaniu tego wspaniałego świata, ale jednak to sześćdziesiąt kusi jak najbardziej. Mamy omówioną fabułę, mamy omówioną grafikę, I jest część, o której zazwyczaj nie wspominam, bo nie ma w sumie o czym wspominać, ale tutaj muszę, bo warto. Muzyka w Watch Dogsach jest przefenomenalna. Nie wiem nawet, czy jest takie słowo przefenomenalna, ale uznajmy, że teraz już jest, bo to jest jedyne słuszne określenie dla soundtracku, jaki znalazł się w tym tytule. Mamy tu przekrój najróżniejszych artystów, bo jest oczywiście e, Nerd z tym swoim tytułowym Spaz, które pojawia, pojawiła się w cinematic trailerze. Pojawia się deadmau five, mamy trochę muzyki rockowej, a trochę disco. Jest naprawdę w czym wybierać, jest czego słuchać. Mamy nawet w grze aplikację, która pozwala nam odnaleźć nowe kawałki, które słyszymy przelotem, taki Soundhound trochę. Dziękuję Ubisoft, że daliście możliwość słuchania muzyki podczas misji, nie tylko w aucie, bo to jest, to, to jest coś, co nie zdawałem sobie, że brakuje mi w innych grach. Tak, zdecydowanie więcej takich możliwości, bo to bardzo uprzyjemnia rozgrywkę, zwłaszcza z takim soundtrackiem. No dobra, no ale plusy, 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 a co z tymi minusami? Nie bardzo mam się do czego przyczepić w tym tytule tak naprawdę. A trafiłem na sporadyczne bugi, glitche, ale raczej trudno jest tego uniknąć w tak dużym świecie. Misje poboczne pod koniec trochę zaczęły mnie już męczyć, ale biorę to raczej na garb tego, że siedziałem przy tym tytule non-stop, chory i stąd mogłem odczuwać też to zmęczenie. Ale to jest tylko, to jest tylko taka uwaga, żebyście nie siedzieli za długo, robili sobie przy tym przerwy, bo zmęczenie materiału wychodzi dosyć szybko przy każdej grze. Więc tak naprawdę, skoro nie mam się za bardzo do czego przyczepić, to nie będę tego robił. Watch Dogs dwa jest tytułem, w który zdecydowanie powinniście zagrać. Naprawdę jest to bardzo dobra gra. Jest to rekompensata po pierwszej bardzo marnej części. Śmiało polecam wszystkim. Chciałem za grę do recenzji podziękować Ubisoft Polska, ale przede wszystkim chciałem podziękować Jackowi, który robił świetną robotę dla polskiego oddziału Ubisoft. I mam nadzieję, że nowa osoba, która wskoczy na jego miejsce, wskoczy w te buty i będzie robiła to równie dobrze. Jacku, dziękuję Ci bardzo i życzę Ci powodzenia w przyszłości. Mam nadzieję, że pozostaniemy w kontakcie, bo nie dość, że dobrze to ogarniałeś, to jesteś dobrym kumplem. No dobrze, kochani, ale teraz jest to, na co wszyscy czekaliście. Czytanie waszych komentarzy i z tej okazji przygotowałem nową czołówkę. Ostatni film był Q and A, ale już widzę, że zdążyły się nagromadzić pytania. Jacek Goleniak się pyta, dlaczego przeniosłeś się w graniu na P C, jak mówiłeś w odcinku o kodzie? Czy będziesz jeszcze wracał do konsoli, czy tylko do ekskluzywów? Jacku, e, przeniosłem się na P C głównie z racji tego, że mam solidną maszynę, na której jestem w stanie grać w gry w najwyższych ustawieniach. Dlatego to było tylko tym spowodowane. Na konsolach będą głównie ekskluzywy, ale jak widzisz, ta recenzja też powstała na konsoli, ponieważ gra ukazała się na nią wcześniej. Mateusz Michałowski pyta się, odpiszesz mi? Zrobiłem to i nawet wspominam cię tutaj, żeby cię zachęcić do dalszego komentowania. Pstrokaczek, którego pytanie ostatnio pominąłem i teraz nadrabiam. Proszę, moje pytanie. Jaką grę przeszedłeś do końca? Chodzi o grę komputerową i jaki miałeś sprzęt, na którym grałeś? O rany, sporo było takich gier przecież.
A X COM dwa przeszedłem do końca, StarCraft dwa przeszedłem do końca i to wszystko robiłem na swoim poprzednim sprzęcie, to znaczy tak, obydwie te gry przeszedłem na moim ostatnim komputerze i to był laptop Lenovo Y pięćset. Bardzo fajna maszyna, miałem dwie karty na S L I, więc dało się na tym grać i dosyć długo mi służyła. I mucha znowu lata. Jest komentarz, o którym zapomniałem ostatnio i miałem się do niego odnieść w ostatnim filmie, ale no, źle się czułem, teraz się czuję trochę lepiej. Okuli napisał: figurka jest spoko, taka propozycja. Może robiłbyś takie krótkie filmiki poświęcone samym figurkom z edycji kolekcjonerskich. Ja byłbym zachwycony. To jest dobre pytanie, bo w sumie nie byłoby to jakoś specjalnie czasochłonne, ale z drugiej strony, czy jest więcej osób, które chciałoby to oglądać? Jest szansa, że pojawią się materiały z figurkami, ze sklepu, ogólnie z figurkami, z gadżetami. To wszystko się okaże wkrótce. Jestem na łączach z pewnym sklepem i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także trzymaj kciuki, Kamil. A czy wy już mieliście okazję zagrać w Watch Dogs dwa, czy czekaliście na tę recenzję? Dajcie mi znać w komentarzach, czy przekonałem was do zakupu i czy w ogóle chcecie grać w te Watch Dogsy. I jeśli materiał wam się podobał, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu, bo pamiętajcie, to krew i paliwo każdego kanału i zawsze doceniam ten czas, który poświęcacie na zrobienie tego. Pamiętajcie, następny materiał już w środę o godzinie siedemnastej. Mogę wam już teraz zdradzić, że będzie to unboxing, na który dość długo czekałem, ale tak jakoś wyszło. Na pewno wam się spodoba. Materiałów mam zapas, tak myślę, do nowego roku, więc nie musicie się martwić o świeżutki content zawsze o godzinie siedemnastej w poniedziałek, środę i piątek. A ja póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jeśli materiał wam się podobał, udostępnijcie jednemu znajomemu albo udostępnijcie na swojej tablicy. Będę wam za to bardzo wdzięczny. A póki co, uszanowanie.